Kobieta chce, że jak już ma faceta, że on jest jej. I bardzo często jest tak, że nie chce tej przyległości, jaką jest mama jego, a on w sposób naturalny będzie ciągnął, bo to są jego rodzice, tak? Więc wtedy może pojawić się taka zmyłka, że to może jest mamisynek. To, że mężczyzna jest maminsynkiem, no to też trzeba wiedzieć i jakby nazwać, co to znaczy. To znaczy, że musi być obsłużony, że musi być mu dogodzone, więc jeżeli wchodzi taki chłopiec w związek z kobietą i trzeba nad nim skakać, niańczyć go, ciągle go pocieszać, podnosić, przytulać, tak? I on nie daje takiej sfery bezpieczeństwa, tych szerokich ramion, nie niesie takiego pokoju ze sobą dla dziewczyny, no to dziewczyna będzie myślała, że on jest maminsynkiem. Więc jeżeli rzeczywiście tak jest, że twój chłopak jest maminsynkiem, to to, co należałoby zrobić, to zacząć budować w nim ten etos mężczyzny, tak? Czyli zacząć go uczyć, co to znaczy być mężczyzną. Uczyć go, jak on się ma do ciebie zachowywać. Prosić go, żeby pewne rzeczy robił i prosić, żeby pewnych rzeczy nie robił. No to jest jakby cały temat w tym kontekście, ale myślę, że takie podstawowe sprawy, że musimy ustalić między sobą, kochanie, tak? Kto jest pierwszy w twoim życiu? Ja czy mamusia na przykład, nie? Czas ze mną, czy jednak z rodzicami, tak? Musimy ustalić, ile czasu chcemy poświęcać moim rodzicom, ile czasu chcemy poświęcać twoim rodzicom, bo się bez tego nie da. To się po prostu bez tego nie da. Nie da się, także wchodzę w związek, odrzucam całą rodzinę ze strony męża i po prostu nie ma. Musimy się trochę układać, więc trzymam kciuki. Powodzenia, dziewczyny.